Kurwa, głodny jestem. Głodny. Głodny jestem! Wieś byście kurwa przynieśli.
No okej, braciszku.
Dłużej się nie dało?
A wiesz, korki. Przy okazji wstąpiłam do kosmetyczki. Ale wiem, gdzie możemy znaleźć Oskara.
Kochana siostrzyczka, prowadź.
Chodź.
Dam ci kawałek babeczki, Oskarku, dobrze? Proszę, ciamkaj. Dobra, co? Zobacz, jak tu jest ślicznie, Oskarku. Taki krajobraz piękny mamy. Wiesz co? Zrobię ci zdjęcie. Mojego ulubionego misiaka. Uważaj. Uśmiech. Zrobię ci jeszcze jedno. Ostatnie, obiecuję, ok? No to sobie, misiu, zrobimy teraz ostatnie pamiątkowe zdjęcie. Uśmiech. Ok. Zobaczmy, jak wyszło.
Cóż za piękny dzień, cisza i spokój, ludzie żyją z dnia na dzień, brak aktywności przestępczej, za ład i porządek miasto dziękuje mi. Miłosz Buła, prywatny detektyw.
List dla pana Miłosza Buły.
Ja jestem Miłoszem, bo... Panie detektywie, udało mi się uciec z więzienia. Porwałem misia Oskara oraz panią Lamar. Przy okazji zostawiam dla ciebie mapkę, w której wskazałem miejsce pobytu więźniów. Proszę też o przyniesienie hajsu. Dokładnie sto tysięcy koron czeskich. Życzę miłego dnia. Rudolf Schmidt. O mój Boże! Rudolf Schmidt powrócił!
Asystencie! Rudolf Schmidt powrócił! Zbierz wszystkie moje rzeczy, spotkajmy się w parku.
Ej, ziomuś, masz rozmienić dychę?
Powinienem mieć, zaraz sprawdzę.
Dawaj.
Ojejku, wszystko w porządku?
O, o,
Wszystko w porządku?
o, tak, tak.
Właściwie co się stało?
Siedziałem sobie tutaj na ławce, czekałem na mojego asystenta. Przyszedł taki mężczyzna, chciał rozmienić pieniądze. Zaraz, zaraz. Mój portfel. Zostałem okradziony. A to była pamiątka po moim wujku Andrzeju. Cholera jasna.
Ojejku, ale najważniejsze, że panu się nic nie stało, panie.
Jakże tam moje maniery. Jestem Miłosz Buła, jestem prywatnym detektywem.
Miło mi, Bridget.
Ach, bardzo ładne imię dla pięknej kobiety.
Dziękuję. A kto to jest?
A to tylko moja asystentka.
Chyba asystent.
No tak powiedziałem, asystent. Asystencie, co tak długo?
Przepraszam, musiałem jeszcze zanieść bieliznę do pralni.
Aj, asystencie, niech cię szlag trafi. Przez ciebie zostałem obrabowany. Dobrze, że ta pani chociaż mi pomogła wstać z ziemi.
Miło mi, jestem asystentem Miłoszka.
Bridget.
Klaudiusz, a mój asystent Bridget. Coś ci pokażę, asystencie. To jest ta notatka z mapą. Tu musimy się udać. Gdzie jest ten X? Tylko niestety ja nie rozumiem, co to jest napisane. Nie wiem, po turecku, po kaukasku.
Moim zdaniem może to być po węgiersku.
Mogę się wtrącić?
Jasne, proszę.
Tak się składa, że to jest w języku Swahili.
Gdzie my teraz znajdziemy kogoś, kto zna ten język?
Tak się składa, że ja znam.
Na serio?
Mogę?
Jasne, pewnie.
Posłuchajcie. Kupata mimi na wagina wali katika bonde karibu relinimbo. Co po polsku znaczy, znajdziecie mnie i pozostałą dwójkę w dolinie niedaleko torów kolejowych. Tak się składa, że wiem, gdzie to jest. Mogę was zaprowadzić.
Serio, Bridget?
Tak.
Super, będziemy ci bardzo wdzięczni.
No to chodźmy.
Ale ja jeszcze wezmę sobie piłkę.
Asystencie, skąd te chipsy wziąłeś?
Cały czas je miałem w siatce. Kupiłem, jak wyszedłem z pralni.
Oj, asystencie, ja coś czuję, że w tym roku podwyżki nie będzie.
Przecież i tak mi nie płacisz. Zawsze mnie fascynowała praca detektywa. Kto wie, może sam nim kiedyś zostanę.
Zachowajmy czujność. Nie wiemy, kto może żyć w tej dziczy. Chodźmy dalej.
Mam już dość. A najgorsze jest to, że mi się chipsy skończyły.
Widzisz, kurwa, co te chipsy robią z tobą. Nie masz nawet siły iść dalej. Mam nadzieję, że podniesiesz ten papierek.
Patrzcie tam. Za tymi drzewami jest dolina. Mówiłam, że wiem, gdzie to jest.
Super, Bridget, nawet nie wiesz, jak nam bardzo pomagasz.
Dobra, chodźmy już i skończmy tą sprawę, bo już chcę do domu.
To chodźmy.
Paróweczki, paróweczki. Mam nadzieję, że wasi bohaterowie przyniosą to, co jest potrzebne. Jak nie, to wy się będziecie tutaj gotować, obydwoje. Paróweczki, paróweczki.
To tutaj. Te dziwne dźwięki dochodzą stamtąd. Podejdźmy bliżej.
Paróweczki, paróweczki. A! Paróweczki, paróweczki. Może trochę paróweczki.
No witaj, Rudolfie. Jesteś aresztowany. Tym razem dopilnuję, że trafisz do więzienia na bardzo długi czas.
<laughs> Witam, witam, jak się cieszę. No ale tym razem powrotu do więzienia nie będzie niestety.
Asystencie, podaj moją siatkę z moimi rzeczami.
Nic z tego.
Jak to?
Ojejku, przecież to jego siostra!
Siostra? Wiedziałeś, że Rudolf ma siostrę?
Nie miałem pojęcia.
Ale teraz to ma sens. Kto z normalnych ludzi zna Suahili?
Witaj, kochany braciszku.
Siema. Gdzie jest kasa? Gdzie jest kurwa kasa?
Sądziłam, że są w siatce, byłam o tym święcie przekonana.
Nie ma! Gdzie jest kurwa kasa?
O pieniądzach nic nie wspominałeś.
Przyznaję się szczerze, zapomniałem, naprawdę.
Macie głąby. Możecie zacząć kopać dziurę.
A dla kogo ma być ta dziura dokładnie?
Nie ma kasy, są dwa trupy. Sami sobie będziecie grób kopać.
Ale samo kopanie dużo czasu zajmie.
Ja mam czas, nigdzie mi się nie śpieszy. <laughs> Nie rób mi tu takich maślanych oczu, tylko bierz się do roboty, samo się nie wykopie. Wiesz, znaj moją łaskę. Wybierz sobie, gdzie chcesz wykopać tę dziurę. Kurwa.
Klaudiusz! Nie! Stój, potworze! Lili, czy wszystko w porządku?
Tak, jak najbardziej.
Mój Boże, Oskar, coś ty uczynił. Czy ona żyje?
Nie! Zazu!
Co się stało, Miłoszu?
Moje klucze. Asystent nie ma. Poczekasz, popilnujesz?
Pewnie.
Oskarku, pilnuj wszystkich. Zaraz przychodzę.